Dzień dobry, witamy w kolejny dzień Vlogmas. Mamy dzisiaj drugi, godzinę 8. Ja właśnie zgrywam vlog z dnia wczorajszego, ale mam fryz, i walczę z tym, żeby... Walczę z tym. Próbuję ustawić to, żeby był obraz. Nie wiem, czy mi się to uda, bo tu widzę obraz idealny w HD. Więc nie wiem. O, Milka zaczęła właśnie lekcję, więc muszę przestać nagrywać. Kuba zaczyna o 8:30. Robię kanapki do pracy i jadę. Dzisiaj przyjadą też moje pochłaniacze wilgoci, bo my mamy straszny problem z tym, że nam, nie wiem, czy to widać, parują okna i się skraplają, ale naprawdę i mam wszystkie okna na mikro przez całą zimę, nie mam w ogóle zamkniętych całkiem okien, tylko mam je na mikro, a i tak mi się okna skraplają, więc kupiłam takie pochłaniacze, zobaczymy, jak one się sprawdzą. Podobno starczają na 3 miesiące, ale wzięłam sobie wkłady od razu, żeby jednak, myślę, po miesiącu je zmieniać, bo my jednak tej wilgoci trochę mamy. Znaczy, mamy ogrzewanie gazowe, to na pewno też dużo robi, ale tak jak mówię, wszędzie mamy okna na mikro i nie wiem, czemu nam się to tak skrapla. Tutaj nawet w kuchni tak się skrapla, że cieknie mi po parapecie. Więc ja dziennie rano co robię? Biorę ręczniczek papierowy i jadę po wszystkich oknach. Dobra, Milka zaczęła lekcję, nie będę przeszkadzać. Idę robić kanapki i widzimy się potem. Dzień dobry, dzień dobry. Wiecie co, poprawiłam coś tam w programie, ale na razie ja robię jednym sposobem, ale jest jeszcze drugi sposób, więc zobaczymy, czy to coś da. Tylko tym jednym sposobem, jak dzisiaj to tam pozmieniałam, to okazało się, że jak normalnie film renderuje mi się w programie 3 minuty, to ten się będzie renderował godzinę, ale miejmy nadzieję, że to coś da. Ale jeszcze spróbuję zrobić tym drugim sposobem i zobaczymy. A dlaczego ja już mam baterię prawie do połowy, jak ja cię dopiero ładowałam wczoraj? A druga sprawa jest taka, że przytargałam tutaj karton, bo jak wiecie, mam tutaj taki kotek, kotka, kotek, nie wiem, czy to kotek, czy kotka. Lepiej, żeby to był kot niż kotka i przyprowadziła mi tu małe.
Ale jest tu z nami od jakiegoś czasu. W tamtym roku mieliśmy 3 chyba przychodziły. Teraz przychodzi jeden, dwa, ale ten drugi to jest taki nie podchodzi za blisko, ale ta jedna właśnie, jeden czarno-biały ma chore oczka, mówiłam wam, podejrzewam, że ma koci katar, ale kurczę, skubany nie da się, wiecie, złapać. Myślałam, żeby jakąś tabletkę mu podrzucić do jedzenia na koci katar, ale to chyba nie, bo to wiem, jak mój kot miał koci katar, to braliśmy zastrzyki. Więc musiałabym o tym poczytać. A oprócz tego właśnie, że tutaj przychodzi i już nauczyła się tak, że stoi i miauczy, żeby dać jej jeść, jemu, nie wiem, jeść. I postanowiłam, że zrobię, zobaczcie, przytargałam tutaj taki duży karton, tam. I teraz tak, musiałabym go od środka wyłożyć styropianem. Muszę skombinować styropian, taki wiecie, cienki, żeby mi tej całej budy nie... Chociaż nie wiem, czy ten karton nie powinien być jeszcze większy, ale bo jak ja tam jeszcze dam styropian, to będzie chyba małe, nie? Zmniejszy się. Ale karton jest naprawdę duży. Dobra, no zobaczymy. Wyłożę to styropianem. Do środka już mi przyniosą koce i coś tam jeszcze damy. I postawimy jej to tu. Jestem ciekawa, czy będzie tam wchodzić. Wiecie co, ja bym jej tutaj nawet otworzyła drzwi do biura, żeby tutaj sobie wchodziła, jakby miauczała, to bym ją wypuszczała. Albo nawet tam, gdzie mamy toaletę, to bym ją wpuszczała, żeby, wiecie, żeby jej nie było zimno. Ale ona, jak się do niej zbliżacie, i kiedyś to z daleka już uciekała, teraz to podchodzi tak, że na wyciągnięcie ręki, ale jak wyciągniesz rękę, to ucieka. Ale jak jej daje jedzenie, to stoi przy misce i miauczy, i miauczy, i miauczy, żeby nas poganiać. A podoba mi się, jak rano tutaj przyjeżdżamy i ona już na nas czeka i idzie i już miauczy, tak jakby nas opierniczała, gdzie myśmy tak długo byli, a ona tu czeka na śniadanie. I tak jak kiedyś przychodziła, nie wiem, raz, dwa razy w tygodniu, to teraz przychodzi praktycznie codziennie. Na początku też przychodziła, powiedzmy, tylko na śniadanie, a teraz przychodzi na śniadanie, obiad i jeszcze kolację. Więc nauczyła się, albo nauczył, idzie. O, właśnie o niej mówię, zobaczcie, idzie. A ja ją widzę na... O, idzie tu.
<laughs> Dobra, idę jej dać jeść. Zobaczcie, je. <laughs> Je. I właśnie tam w tym miejscu postawiłabym jej no, co bym jej postawiła? Postawiłabym jej ten domek. No, tylko muszę ogarnąć. Jest styropian, musiałabym po niego gdzieś się A co tak ciemno? Co to? A co ty tak ciemno robisz? Musiałabym się gdzieś kopnąć po ten styropian i zrobić jej ten domek. Dobra, będę na razie może owijać to streczem i potem to ogarnę. Co, Miluniu, zaczęliśmy robić?
Choinkę.
Jak ci idzie?
No dobrze.
Dobrze ci idzie? Ej, czekajcie, bo trzeba telewizor ściszyć, bo on tu będzie grał. I myślisz, że dzisiaj ją ubierzemy?
Chyba tak.
Chyba tak. No to dobra. To zabieramy się.
Co ci zablokują?
Nie puszczaj teraz muzyki, bo mi zablokują, a chcę pokazać choineczkę. Mamy choineczkę ubraną.
Aha, tak zablokują.
No, muzyka. Pięknie choinka ubrana, śliczna jest. O nie, to ta gra musisz czekać. Tutaj daliśmy jeszcze jakieś tam ozdoby, ale po resztę ozdób trzeba będzie jechać. Sofii! O, patrz wariata, patrz wariata. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj co mamy? Dzisiaj mamy... Co my dzisiaj mamy? Czwartek. Dzisiaj mamy czwartek. I teraz tak, renderowałam film w lepszej jakości, ale z tego co widzę to dupa dalej jest w takiej jakości jak był, więc nie wiem co robię źle. Nie mam zielonego pojęcia. Nagrywam w HD. Renderowałam w większym programie, większej rozdzielczości. Nie mam zielonego pojęcia, ale tutaj wszystko widzę idealnie, czyściutko, wyraźnie, więc nie wiem. Właśnie jestem u księgowej. Oddałam wszystkie papiery. O, trzeba było już oddać na nowy miesiąc. I byłam w Action, a czort wie jak to się nazywa. I ostatnio kupiłam taką odzież, niby wiecie, niby termiczna.
M-kę dla męża, ale on mówi, że to jest takie trochę luźnawe, bo to takie trochę większe wychodziło i takie, wiecie, trochę luźne. Mówi, kupię, żebym mu kupiła S-kę. Znowu mam 1% baterii. I żebym kupiła mu S-kę. Więc mówię, okej, podjadę. Ale akurat była na to promocja i normalnie kosztuje... O, poczekajcie, mam paragon. Normalnie kosztuje 13,95, a promocja była na 10,95. O Boże jedyny, jak się ludzie rzucili. No nie było nic, kompletnie nie było nic. W tamtym roku już kupowałam to Mili i Kubie, ale kupowałam Mili i Kubie, a w tym roku mówię, kupię, znaczy, i mówię, kupiłam mężowi do nas na warsztat i kupiłam dopiero po miesiącu polowania, udało mi się kupić eskę. Wiecie, to nie jest taka, nie wiem, super stricte termiczna odzież, ale jest okej. To mamy koszulkę i mamy spodnie. Koszulka jest taka dłuższa i ma... O, i myślałam, że są męskie i damskie teraz, ale... Dobra, no więc mamy to. I wiecie, co sobie kupiłam? Kupiłam sobie termos. Chodził tak za mną termos, kurczę, obczaskane mam tu nie. Chodził tak za mną termos, a to jest takie jakby, nie wiem, welurowo-gumowe? Ej, no zarąbiste. Nie wiem, co to jest za firma. Po prostu taka. 6 godzin trzyma gorącego i 24 trzyma zimnego. Ale 6 godzin ciepłego? To nie tak dużo, nie? A to w sumie ma tylko pół litra. 6 godzin gorące i 24 godziny zimne. Tak wygląda. Ja go kupiłam go właśnie w Action. Action. On ma właśnie tutaj ten taki, wiecie, przycisk i najgorsze jest to mycie w środku. Chyba git. I kupiłam sobie, bo jak jeździmy na morsy, a ten bar jest zamknięty tam, to jednak taka, wiecie, ciepła herbatka potem to jest zarąbista. I ma fajny kubeczek. I aha, no i pół litra. A to się nie kręci? Aha, kręci się, już zakręciło się? Nie, jak to się robi? A, że to tak. Aha, dobra. No, a więc tak, w Pepco one chyba były po 24,90 i 29,90. Tak mi się wydaje, coś mi tak świta. A ja go kupiłam za 15,95, więc myślę, że spoko cena i ma taki ładny butelkowy kolor, taki zielony. Znaczy butelkowy, może nie butelkowy, butelkowy jest ciemniejszy, a on jest taki, no taki ładny. Dobra, jadę z powrotem. Będę jeszcze dzisiaj coś kombinować z tym, ale no mówię, no tutaj widzę to idealnie, czyściutko wszystko, a jak to, wiecie, i nawet jak renderowałam to w programie na wyższych parametrach, to i tak YouTube wrzucił mi z tymi kodekami, bo już czytałam o tym, on i tak wrzuca mi z kodekami tego ACV1 czy AVC1, a żeby była taka dobra jakość, to chyba powinno być VP9, no ale nie wiem dlaczego, jak renderuję i teraz renderowało mi się normalnie, jak mi się tam renderował film, nie wiem, 10 minut, to ten mi się renderował godzinę, więc ja mówię, nie, no jakoś będzie jak ta lala. No ale nie jest, więc nie wiem, nie wiem. Spróbuję jeszcze coś zrobić, może jakiś inny program do... Dobra, aha, muszę to wyłączyć. Dobra, to jadę.